Cześć, dzień dobry, z tej strony Simgata, witam Was bardzo gorąco na moim kanale. Dzisiaj first look z włóczkowych historii. Zaprezentuję Wam, co oferuje nam tryb tworzenia sima oraz tryb budowy. Ja osobiście nie oglądałam żadnych first looków, zawsze czekam na niespodziankę. Oczywiście mniej więcej akurat teraz kojarzę, co tam się kryje, ale nie wszystko, także na pewno pojawią się rzeczy, które mnie zaskoczą. A powiem Wam szczerze, że więcej wiem z trybu tworzenia sima niż z budowy, także jestem bardzo ciekawa, więc może zacznijmy po prostu od dorosłych. Od razu sobie tutaj ładnie wybierzemy, że chcemy tylko włóczki. Okej. O, fajnie, bo tych włosów nie jest jakoś mało. Naprawdę jakoś tak... No dobra, tu mamy zwykłe włoski. Wszystkie takie krótkie. No w sumie nie ma co się dziwić. Aha, i tutaj widzę takie dwukolorowe. Czy one będą zmieniały jakieś... Aha, zawsze będą szare u góry. No spoko. Fajnie, gdyby zrobili też z innymi możliwościami, wiecie, tutaj. Jakby, czy jakieś tutaj nakrycia głowy mamy jakieś nowe, czy nie bardzo? No chodźcie, ojejku, szkoda, że to tak jest na dole, na samym dole. Aha, a fajnie, fajnie to jest zrobione, że właśnie nie można tego kliknąć, tylko właśnie mamy tutaj odblokowywanie danych rzeczy. Właśnie ciekawiło mnie, jak to zostało rozwiązane. Ja wiecie, ja tryb tworzenia sima to tak oblecę w miarę <laughs> szybko. Dobra, dawać mi tutaj ubrania. Co my tutaj mamy? Aha, i znowu tyle poblokowanych. Tutaj fajna taka bluzeczka, widać, że taka haftowana. On to też, no wszystko takie widać, że właśnie to jest mój faworyt, naprawdę. Widać, że te rzeczy są takie dla starszych osób bardziej. Aha, spodnie. O! Ej, powiem wam, że naprawdę bardzo ładne spodnie. Chciałabym jeszcze zobaczyć bez bluzki. No, wam powiem, że fajne, naprawdę bardzo fajne, jak tam się prezentują w innych kolorach. Naprawdę bardzo, bardzo eleganckie. Bardzo eleganckie. Czy jakieś buty tutaj mamy? Aha, mamy. Ale śmieszne, zobaczcie. Ej, ale bardzo ładne na zimę na przykład. Przejdźmy teraz może do mężczyzn. Z ciekawości zobaczymy, co oni tutaj mają.
Aha, czyli tutaj widzę, no jakby bardzo podobnie. Te włosy są dosyć fajne. Nie wiem, czy podobnych przypadkiem nie było, wiecie, że troszeczkę takich niższych. A tutaj takie nic, nic fenomenalnego. Aha, tutaj znowu ta sama czapeczka, dobra. A przechodzimy tutaj. Większość poblokowana. No ale tak jak mówię, znowu takie te rzeczy. Aha, takie same spodnie, czyli fajnie, butów żadnych tutaj nie mamy. Okej, no i chodźmy jeszcze do dzieci. Jakie ty masz tu włosy? To jest właśnie ta ciekawostka, że jedne z włosów mają być... Aha, te włosy, a wiecie co, trochę słabo, że akurat dredy możemy mieć inny kolor, a nie resztę włosów. Wiecie, że niby takie wakacyjne szaleństwo, ale tak naprawdę aż na tyle wakacyjne, że dredy różowe. No trochę nieprzemyślane, moim zdaniem tutaj powinni normalnie wprowadzić wszystkie kolory, a te włosy no takie, wiecie, o, to jest fajne do wyzwania dziesięcioleci. Nakrycie głowy, no to znowu ta sama czapka. Dobra, dawać mi tutaj ubranka. No właśnie, o tym mówię. Nie no, to mi jest w jakimś stopniu słodkie. Tutaj żadnych spodni, bluzek, aha, buty są jakieś, chociaż, aha, znowu to same. Szkoda, że oni tak, że tak jest, że i u faceta te same spodnie co u baby, a buty te same, tak. No mogli coś chociaż troszeczkę innego zaproponować. I czy u chłopca to jakoś się bardziej różni? Czy on też ma jakieś kolorowe włosy? Aha, czyli tak, chłopiec kolorowych włosów mieć nie może. No szkoda, no szkoda. Tutaj bym chciała jeszcze zobaczyć te ubranka. Tutaj mamy sweterek, widzę. Tu nic. A powiem Wam, że w ogóle płeć męska została trochę chyba pominięta <laughs> w tworzeniu tutaj Sima. Zobaczmy jeszcze jedną taką rzecz. Nie tutaj chciałam, tutaj chciałam. Aha, tutaj kreatywność i mamy pan włóczki. W żyłach tego Sima płynie włóczka, nic go nie powstrzyma przed stworzeniem idealnego, wydzierganego przedmiotu. No i fajnie, taką mamy właśnie nową aspirację. A tutaj chciałabym zobaczyć jedną rzecz, sprawdzić. Aha, dobrze, fajnie, zmienia się tu pani na włóczki, pani włóczki, <laughs> pani na włóczki, pani włóczki, pan włóczki. Dobra, super, ekstra, fajnie. No to co robimy? Lecimy do trybu budowy. Dobra, słuchajcie, pomyślałam, że zaczniemy po prostu od przedmiotów. Ja od razu tutaj je sortujemy. Dobra, no i lecimy po kolei. Ja ostatnio w First Looku trochę za duży bałagan chyba zrobiłam, ale dobra, no spokojnie. Mam pierwszy fotel, o, widzę w różnych ładnych kolorach.
No dobrze. Bardzo sympatyczny. A tutaj widzę z poduszeczką. Ten taki bardziej widzę obudowany. Aha, no <laughs> to nie obudowany, dobra. Tutaj widzę, o ten chyba najładniejszy, wiecie? Nowe fotele. No, bardzo ładne. Akurat to mi się podoba. Do kompletu kanapa. Taka dosyć nowoczesna. Stolik do przedsionka. Jak on z tyłu wygląda? Aha, czyli tutaj nic nie ma. I biurko. Aha, czy to nie jest... Nie, to nie jest to, co się miało łączyć. <laughs> Coś poszło nie tak. No dobra, niech to sobie tutaj stanie obok. Co my tutaj mamy? Biurko z miejscem do przechowywania, czyli... Aha, takie... No takie, no spoko. Niech będzie. Półka, mały domek. Aha, dobra, bo my nie mamy ściany. To zaraz do tego dojdziemy. A to akurat bardzo fajna półka. Myślę, że fajnie nią będzie udekorować pomieszczenia. O, to jest akurat słodkie. Naprawdę, bardzo ładne. Tu w środku włóczki są. A tutaj też widzę. Fajne. Też w różnych kolorach na pewno. Tak jest. Ekstra. Aha, możemy sobie taką włóczkę położyć, ale ekstra. Dobra, to jest akurat fajny element, bo ja lubię takie duperele rozkładać. Tutaj mamy... No też takie ozdóbki fajne. Almanach drzewiarza. No, to jest akurat na plus, no bo no lubię takie rzeczy. I co, to już koniec? Tutaj widzę taki fajny stołek. Dobra, czekajcie, to jeszcze postawię sobie ścianę. Żebyśmy mogli sobie te ozdóbki tutaj jakby obejrzeć. Jakie są. Gdzie my jesteśmy? Aha, tutaj, dobra. Taka tablica z kółkami. No taka dobra ozdoba na ścianę, ponieważ często jest problem, co na nie powiesić. Mogłam tę ścianę trochę dłuższą zrobić, tak swoją drogą. Tutaj kolekcja haftów. To jest akurat na plus, że po prostu... Oho. Że po prostu mamy dużo ozdób na ścianę. Tak naprawdę. I co, to już wszystko? Aha, dobra, już wiem, o co chodzi. Dobra. <laughs> To tutaj mamy takie elementy. Widzę, że mamy nowe podłogi. Tak? Aha, nie. Aha, coś mi się tutaj źle ustawiło. No to nie mamy nowej podłogi. I drzwi mamy nowe, tak? A czekajcie, znowu tą ścianę wydłużę.
No to czyli zobaczcie. <laughs> Wiecie co ja sobie pomyślałam? Że kurczę, znowu taką małą parcelę wybrałam. A czekajcie, tu coś jest z tej strony drzwi. O jakie, no dobra, to jest akurat słodziutkie. Pomyślałam sobie, co ty taką małą działkę bierzesz? Znowu ci się nic nie zmieści. Ta. Zapomniałam, że przecież te akcesoria i one za wiele jakby nie mają w sobie. <laughs> Ale powiem wam, że na tyle, ile elementów dostaliśmy i w ogóle na podstawie tego, ile akcesoria nam dodają, to tutaj myślę, że jest naprawdę bogato. A naprawdę takie te duperele <laughs> mogą się przydać do ozdabiania mieszkań. Także dla mnie na razie do budowania oczywiście na plus, bo rozgrywki oczywiście jeszcze nie sprawdzałam. Dajcie znać, co myślicie o właśnie o tutaj tych meblach, ozdobach i na tych krzesełkach. No te krzesełeczka są naprawdę przepiękne i to mi się strasznie podoba. Tak, to są moje trzy faworyty, no i oczywiście ozdoby na ścianę to jest już w ogóle, wiecie, cacy. Także <laughs> ja Wam dziękuję za oglądanie. Zapraszam Was też na film, w którym będę pokazywała debugi po prostu z włóczkowych historii. Także do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!